Wielkie oburzenie hejterów, bo Dominika, wielce szanowana bizneswoman, ma czelność prosić o zapłatę za dostępność do książki lub też ma czelność dać link do postawienia kawy za wykonywaną pracę, za dzielenie się darmowymi poradnikami, w których można się dowiedzieć ciekawych informacji. Dominika ma czelność, słuchajcie. Ja nie wiem, czy ja żyję na jakiejś innej planecie niż ci hejterzy, którzy non-stop narzekają. To nie pracuje, to pracuje i żąda zapłaty. To wydaje książki, które nie są za darmo. I najlepsze, Dominika prowadzi media społecznościowe po to, żeby zarobić. No halo, a po co się prowadzi te media? Po to, żeby zarobić. Kochani, to, że ja nie idę do pracy, nie podbijam karty obecności w jakiejś fabryce. Kiedyś to robiłam, teraz już nie. To nie oznacza, że ja nie pracuję lub że pracuję mniej lub że ta praca jest mniej jakościowa albo mniej ważna. Czy będąc mamą w domu i wychowując dzieci, to nie jest praca? Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a książek nie napisałam? A na live'ach nie stałam i nie odpowiadałam? <laughs> A nie prowadzę live'ów dla wszystkich bezpłatnie, dzieląc się wiedzą? Niech się wszyscy o tym dowiedzą. Rymuję tak na szybko. <laughs> A nie udostępniłam wielu książek za darmo. To wszystko nazywa się łajno.